<clears throat> Witam serdecznie. Dzisiaj kilka słów z dojazdu do Kilkowego Szlaku. Za chwileczkę będę na nim, ale tak sobie pomyślałem, że może i parę słów powiem z samochodu. Dzisiaj planuję zrobić długą, długą, długą trasę i w mocnym tempie. Dzisiaj mamy, który my to dzisiaj mamy? Ostatni dzień lutego już, 28 lutego 2015 i dzisiaj kilka słów na temat otwartość, czyli nie zawsze jest tak, jak myślę, że jest. Wierzę, że bycie osobą otwartą, bycie osobą, która jest skłonna do uczenia się, bycie osobą, która zdaje sobie sprawę, że i świat się zmienia, rzeczy wokół niego się zmieniają i samemu się zmieniamy, jest bardzo ważne. Jeżeli jesteśmy sceptyczni do zmian, jeżeli jesteśmy sceptyczni wobec osób wokół nas, jeżeli trudno nam przychodzi jakby przyjmowanie nowych rzeczy, czy bardzo trudno nawet przychodzi przyjmowanie nowych rzeczy, potrzebujemy o tym naprawdę głęboko myśleć, dlatego że nie zawsze wszystko wygląda tak, jak wygląda w naszych oczach. Wiem po sobie, wielokrotnie miałem takie sytuacje, gdzie byłem czegoś pewien, wydawało mi się, że jest absolutnie, bo przecież tak przez lata było i potem okazywało się, że tak, tak było, natomiast był wkomponowany pewien błąd w moim patrzeniu i na wyniku zawsze gdzieś tam był efekt tego błędu. A dlatego ta otwartość jest tak bardzo ważna i Eric Worre tego uczy. I sponsor mój, André Blanchard, też tego mnie uczy. I założyciele firmy, założyciele Morindy również tego uczą, żeby być otwartym, żeby być osobą, która jest skłonna do uczenia się. Skłonna do uczenia się, bo jak mówię, nie zawsze wszystko wygląda tak, jak wygląda w naszych oczach, tak jak sobie zakodowaliśmy gdzieś tam w naszych nawykach i patrzymy na coś i mówimy, a no tak, to tak, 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 tak. Świat się zmienia, w tej chwili zmienia się naprawdę dynamicznie. Te zmiany mają tak ogromne tempo. Poza tym jest wymiana pokoleń. To jest też bardzo ważne. To, co mówiłem parę dni temu, chyba jeszcze ze Stanów, powojenny wyż demograficzny już jest mniejszą populacją. Właściwie w tym roku staje się mniejszą populacją. Ta generacja powojennego wyżu demograficznego jest mniejsza niż generacja milenijna, czyli ci ludzie między 13 a 35 lat. Ta generacja w tej chwili już jest tą dominującą, z innym sposobem myślenia, z innym podejściem. To jest tak bardzo ważne, bardzo ważne. Tyle na dzisiaj, do zobaczenia jutro. Hej!